Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii, programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, Michał Sobierajski zawsze narzeka, że są same frezarki u mnie, więc teraz wreszcie zaczniemy temat tokarek. ST20Y tutaj stoi, jest prawie gotowa do pracy, tam jeszcze chłodziwo, narzędzia, oprawki. Dużo rzeczy zostało, ale już pierwsze jakieś tam materiały można pokręcić. No i dzisiaj pokażę Wam, jak na takiej tokarce zrobić toczenie mimośrodowe z wykorzystaniem osi C. Oficjalnie Haas tego nie może robić, no i nie bez powodu, bo ta maszyna po prostu się do tego nie nadaje, trzeba powiedzieć sobie otwarcie, ale może kiedyś przyjdzie sytuacja, w której będziecie musieli to na niej zrobić, nie będziecie mieli wyjścia i wtedy patent, który Wam pokażę, może się do czegoś przydać. Także zapraszam do oglądania. Program, który dla Was napisałem, jest trywialnie prosty. Słuchajcie, zerujemy sobie obecną bazę w osi C. Odjeżdżamy na zero maszynowe, mamy kilka funkcji przygotowawczych, zasprzęglenie osi, dojazd, pozycję, od której będziemy toczyć, ograniczenie liczby czytanych bloków i ilość wykonań podprogramu, którego zadaniem jest za każdym razem zmienić bazową pozycję osi C o 360 stopni i wykonać ruch G3 o jakimś wykorbieniu na jakimś posuwie tak naprawdę, bo jest to posuw w bok. 9999 to maksymalny posuw, który ta maszyna przyjęła. Dało nam to około 50 obrotów na minutę, więc bez szału, no ale jest jak jest. A po wszystkim odjeżdżamy, wracamy do domu i M30. No i efekt końcowy jest mniej więcej taki. Teraz Wam pokażę, jak to było robione i jak to wyglądało, ale zanim to zrobię, to przypatrzmy się. Mamy w sumie trzy różne jakości obróbki. Pierwsza z nich jest robiona z wałka Fisto od razu na wykorbienie. I tutaj, jak widzicie, jest stosunkowo dużo zebrane, przez co ten nóż miał bardzo ciepło i się lepił. Później mieliśmy zebrany 1 mm. Na 1 mm efekt już jest znacznie lepszy, a później tak dla hecy zebrałem na tym ostatnim stopniu, to widać, że jest trochę inna powierzchnia, nie? Zebrałem 5 setek, czyli typowy finish, gdzie powiedziałbym, że powierzchnia już jest całkiem, całkiem fajna, jak tak się odbija nam tutaj, nie? W kadrze. Może nawet będzie widać, jak gdzieś tej łapy przyłożę. Patrzcie, no już tak całkiem, całkiem zgrabnie. Co oznacza, że robiąc grube i finish, to pewnie jest wykonalne. No pytanie tylko, czy czas, który był potrzebny, będzie dla Was zadowalający, bo problem jest taki, że obróbka 8 mm na wykorbieniu 3 z wałka Fisto zajęła 2 minuty 14 sekund. 8 mm to jest bardzo, bardzo krótko. No i niestety, no, jak macie jedną sztukę i trzeba ją zrobić, bo nie ma wyjścia, to pewnie zadziała.
Ale jeżeli macie dużo sztuk, to jest na to zupełnie inna technika, którą natomiast Wam pokażę zupełnie kiedy indziej, bo teraz przejdźmy sobie do obróbki. Dzięki ślicznie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Słuchajcie, to jest tak jak mówią Amerykanie, że you cannot polish a turd, czy tam z gówna bicza nie ukręcisz, czy jakoś tak. Nie żeby ta maszyna to było gówno, nie do tego dążę, tylko po prostu często do specyficznych obróbek trzeba specyficzne maszyny. Maszyny, które posiadają jakąś funkcjonalność, której niektóre nie posiadają. No i tutaj da się to zrobić. Jak widzicie, da się i jak trzeba będzie, to to zrobicie. No ale jak nie trzeba, to może lepiej skupić się jednak, żeby to frezować w miarę możliwości. Nawet frezotoczenie dookoła kulką, no, do dogadania temat. Jeżeli materiał Wam się podoba, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie dalej w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.